Na samym początku mam taką informację dla widzów, bo niektórzy się mnie pytają, czy Wersow dostaje pytania przed. Wersow nie dostaje pytań przed, więc to jest taki spontan.
Nie. <laughs> Nie.
Więc co, gotowa na to wszystko?
Okej.
Weronika, ile czasu zastanawiałaś się nad przyjęciem propozycji Magdy, żeby być jedną z osób w jej książce?
Yy, ani minuty. To wyglądało tak, że Madzia do mnie zadzwoniła i powiedziała o całym pomyśle na książce, o tej, o tej koncepcji i że mnie zaprasza. I ja, szczerze mówiąc, poczułam się taka doceniona i było mi niezmiernie miło i bardzo to, e, bardzo jestem wdzięczna Madzi za tą propozycję, za to, że mogę być częścią tej książki. E, zobacz, ile tu jest e, znajomych też już teraz twarzy, ale zobacz, jakie tutaj są kobiety. Sylwia Przybysz, która ma już dwójkę pięknych dzieci, Andziak, która ma Szarlotkę, Ola, która nieustannie gdzieś wyjeżdża, podróżuje i już działa w tym internecie od dawna. No jest mnóstwo kobiet w tej książce, które inspirują i działają w social mediach. I cieszę się też, że gdzieś tam Ma- Madzia wybrała też mnie, co oznacza, że też coś robię.
Ludzie bardzo lubią takie backstage. Ile czasu trwała praca? Ile czasu byłaś na planie? Jak to wyglądało od kulis, tworzenie tego wszystkiego?
Książki? Wydaje mi się, że byłam około czterech pięciu godzin razem z, wiesz, z ułożeniem włosów, zdjęciami, nagraniami i tak dalej, i tak dalej. Mm, ale było bardzo fajnie, było bardzo fajnie. Ja w ogóle pamiętam, że wtedy po mnie znajomy przyjeżdżał i skończyłyśmy chyba nagrania o dwudziestej drugiej, jakoś tak wieczorem.
Wiele osób zastanawia się, jakie makijaże ty lubisz. Jakie są w twoim typie?
Ja za każdym razem wyglądam tak samo. Ja się śmieję, że na co dzień ostatnio pokazywałam na Insta Stories mój codzienny makijaż. Jest to makijaż zrobiony y, z użyciem paletki z mojej kolekcji. Y, Zazwyczaj używam czterech cieni. Zawsze praktycznie to samo, czyli sparkle, dwa, dwa różowe odcienie i złoty i sobie je blenduję i wyglądam praktycznie cały czas tak samo. Jedynie co na eventy, no to pomaluję sobie kreskę, albo jak mnie Madzia wymaluje, albo jakaś inna makijażystka, to wtedy czuję, że jest coś innego, ale zazwyczaj wyglądam tak samo.
A jest coś, czego nie lubisz w makijażach? Czego byś nie chciała mieć u siebie w makijażu?
Boję się zielonego cienia. Zielonego cienia, trochę się go boję.
Też bym się bał, też bym się bał, też bym się bał.
<laughs> Ale zobacz, na przykład y, Marta wygląda bardzo ładnie. Mimo tego, że ma zielony cień, ale akurat Marta ma też y, rude włosy, co jej to pięknie to wszystko tak podkreśla. U mnie wydaje mi się, że to nie wyglądałoby tak ładnie jak u Marty.
Jak ty się czujesz, nie używając filtrów, już przeskakując do takich dalszych e, tematów, bo trochę już czasu tych filtrów nie używasz, jak jest.
Fajnie. Powiem ci szczerze, że y, jakiś czas temu wróciłam sobie do tych swoich starych zdjęć, do tych, y, do tych starych filmów, które nagrywałam na Insta Stories, bo jest w zakładce na Instagramie archiwum. I Wyświetliły mi się nagrania i zdjęcia z filtrem. Ja mówię tak, naprawdę ja to dodawałam? Naprawdę, naprawdę ja tego filtru tak używam. I, i, i czuję się po prostu bardziej sobą. I to jest super, że ci widzowie, yy, widząc mnie na żywo, yy, za każdym razem mówią, o, na żywo wyglądasz troszkę ładniej niż na tych filmach. I to jest w ogóle dla mnie to jest yy, bardzo duży komplement, bardzo dziękuję. Yy, I przez to, że nie dodaję tych filtrów, czuję, że już nic nie udaję. Po prostu nic nie udaję.
A nie masz czasem tak, że łapiesz za telefon, chcesz coś szybko nagrać i wiesz, i dobra, no to może jakiś filtr, nie łapiesz się na tym, że...
Nie. Nie.
Czyli już masz to we krwi, że po prostu naturalnie.
Tak, naturalnie. Oczywiście po powiem, że zdarzają się u mnie momenty, kiedy używam, jest na Instagramie ta Paris albo ten Burgund, to są te kolory, tak, ale to, to się u mnie czasami zdarza, żeby po prostu widzowie dobrze to zrozumieli.
Ale to są kolory, nie? Tak jakby to już kolorami działasz.
To, to tak, ale nagrywam po prostu tak. Yy, I to zaczerpnęłam w ogóle, powiem ci, że od Karola. Nawet jak mam gorszy dzień, wyglądam gorzej, czuję się tak trochę gorzej, to yy, każdy ma gorsze dni. I, i mogę nagrać bez filtra i się pokazać, że czasami wyglądam gorzej. Nie tak za każdym razem jak na zdjęciach na Instagramie, kiedy się, wiesz, wystylizuję, zrobię makijaż i, i, i przypozuję.
I tak, trochę czasu już mieszkasz z Karolem na swoim, jak wam jest?
Oj, fajnie. Bardzo się cieszę i, i myślę, że Karol też. Yy, Z tego względu, że to jest teraz taki zdany egzamin chyba trochę już. Przez to, że mieszkamy już ze sobą ponad dwa miesiące, a mieszkaliśmy w domu ekipy dwa i pół, czy nawet trzy lata, to teraz mieliśmy egzamin, żeby zamieszkać sami. Jak to będzie, wiesz, już bez ludzi, czy coś się zmieni? Nic się nie zmieniło, jest super i nawet trochę lepiej.
No dobra, ale jak to jest? Bo ty jesteś panią tego e, domu. Wprowadziłaś jakieś swoje zasady, których nie mogłaś wprowadzić w domu ekipy? No bo tu jesteście na swoim, możecie robić co e, chcecie.
My mieliśmy jedno postanowienie z Karolem przed zamieszkaniem razem, czyli żeby ten dom był bardziej domem niżeli pracą. Czyli że jeżeli w domu ekipy na przykład było tak, że nieważne gdzie nagrywałeś, mogłeś nagrywać wszędzie i osoby, które mieszkały w tym domu, musiały jakby też troszeczkę mm, jakby też uszanować nagrywki, wiesz, że na przykład, nie wiem, ja wchodzę, a na przykład Marta siedzi i nagrywa, albo nie wiem, Marcysia czy Trąba, albo Karol nagrywa, nie wiem, jakieś story i tak dalej. Zazwyczaj każdy szanował tą, tą ciszę, że siedział cicho e, i, i, i gdzieś tam pozwalał komuś nagrywać. A u nas teraz jest tak, że oczywiście Karol szanuje też tą moją przestrzeń, że ja chcę, chcę coś nagrać w domu, on też nagrywa, ale postanowiliśmy, że nie wiem, jak na przykład będziemy nagrywać filmy, to będziemy się uprzedzać. Hej, ja dzisiaj nagrywam, yy, przychodzi do mnie moja asystentka, przychodzi operator, żeby czuć się comfy we własnym domu i, i mniej już traktować to jako taką pracę przyniesioną do domu, a bardziej jako dom.
Ten dom też chyba dla was jest wyjątkowy, bo wasi rodzice się poznali w tym domu. Po raz pierwszy się spotkali ze sobą.
Tak.
Jak ty wspominasz to spotkanie? Bo to był ten grill, tak?
Tak, zrobiliśmy taki, taki obiad połączony z grillem, yy, piekliśmy też pizzę, ja z Z bratanicą Karola, też młodszą, z moją siostrą też robiłam pizzę.
To grill?
Bardzo fajny czas. Taki rodzinny czas jest dla nas bardzo ważny i ja się na początku trochę stresowałam, wiesz, jak to będzie, czy oni się polubią, pewnie rodzice stresowali się pewnie bardziej, ale, ale bardzo się chyba polubili, przynajmniej, wiesz, nikt się nie pokłócił, każdy ze sobą rozmawiał, też każdy miał takie coś, że dobra, to jeszcze posiedźmy razem i tak dalej, więc fajnie.
Hmm?
Bardzo, bardzo się cieszę, bo to jest taki ważny czas i ważny etap, bo takie poznanie rodziców to już znaczy, że to jest już coś poważniejszego, nie?
A podczas tego spotkania poruszaliście temat ślubu, bo na przykład jak mój brat e, brał ślub, to rodzice też się spotkali jednej strony, drugiej strony tak sobie dyskutowali. Gdzieś tam był ten temat poruszany?
Mhm. Był temat, ale ja jestem bardzo wdzięczna i bardzo to doceniam, że nasi rodzice, zarówno moi, jak i Karola, dają nam gigantyczną swobodę, jeżeli chodzi o ten ślub, że wiesz, nie mają jakichś y, oczekiwań wygórowanych, y, związanych z tym, że to ma wyglądać tak, że oni już wszystko za nas ustalili. Nie, oni za nas nic nie ustalili i dają nam swobodę i to jest piękne, y, bo ten dzień będzie po prostu taki, jak my sobie wymarzymy.
Werka, a jak ty pomagałaś swoim rodzicom przy waszym dworku? Gdzie te śluby się odbywały, jak byłaś dzieckiem? Pomagałaś jakoś tam?
Wiesz co, ogólnie jak sobie myślę o, o, o dworze Bistuszowa, to jest coś takiego, że kojarzy mi się to z takimi początkami. Z tym, że gdzieś tam to mnie też z perspektywy czasu ukształtowało, że zawsze gdzieś tam chciałam pomagać, ale zawsze znajdowałam sobie też miejsce. To też um, dawało mi też takie poczucie, że spędzam czas ze starszymi osobami, bo gdzieś tam jak na początku pomagałam, to pomagałam, wiesz, babci kroić ogórki, później coś tam robić, później mamie w czymś tam. Oczywiście to nie było tak, że, że gdzieś tam już wtedy pracowałam jako, byłam zatrudniona, czy coś, to było tak, na takiej zasadzie, że pomagałam mamie.
No jako dziecko, nie? Jako dziecko po prostu.
No, a później, później, wiesz, moim marzeniem gdzieś tam było sobie zarobić kilka groszy, więc, więc fajnie było później pracować tam jako kelnerka, bo mogłam przyjeżdżać weekendami, co nie kolidowało mi też ze studiami, bo studiowałam dziennie, więc to była dla mnie super comfy sytuacja, że, że, że pracowałam u, u rodziców, też mogłam im pomóc i oni też, wydaje mi się, że to bardzo doceniali. Jak powiedziałam im, że wiecie co, ja już chyba nie będę przyjeżdżać, znajdę sobie pracę w Krakowie, że mam taki zamiar, to oni byli tacy, jak coś, to przyjeżdżaj. Myślisz, zawsze możesz przyjeżdżać, a nie chcesz na pewno przyjechać, a może przyjedziesz za dwa tygodnie. I to też jest fajne, że, że chyba yy, to świadczy o tym, że, że gdzieś tam ta moja pomoc była dla nich ważna.
A jak wspominasz czasy bycia kelnerką?
Dobrze. Yy, nie przespane noce, ale dobrze.
Mhm.
W sensie już jak pracowałam w Krakowie, to, to pracowałam do późna i, yy, i wstawałam później na rano na przykład czasami. Yy, teraz trochę się pozmieniało, że, że już te zmiany są bardziej uregulowane i tak dalej, ale kiedyś faktycznie dużo pracowałam i brałam sobie dużo zmian, no bo też chciałam mieć więcej pieniędzy, więc dużo pracowałam.
Tam mogłaś sobie popatrzeć na wesela. Co ci się nie podobało?
Oj, wiesz, co jest właśnie fajne? Yy, dlatego ja mam Jak się ktoś mnie pyta, wiesz, nie boisz się, że będziesz organizować ślub na ostatnią chwilę? Ja mówię, nie, ja już, wiesz, widziałam tyle ślubów w swoim życiu, że chyba też dlatego chcę, żeby ten mój był wyjątkowy, że wiesz, że nie chcę mieć takiego samego jak inni, ale i nie takiego tradycyjnego, bo wydaje mi się, że gdybym się tak nie opatrzyła, to to wszystko byłoby dla mnie takie, wiesz, że chciałabym tak samo właśnie, że wiesz, byłoby wow.
Wow, wtedy byłoby. Mhm.
A przez to, że ja tak na tylu weselach już bywałam, bo można zliczyć, że byłam naprawdę już ponad, no, na ponad sto na pewno wesel, yy, tak wiesz, że widziałam, jak to wszystko wygląda od kuchni, to, to, to przez to po prostu wiem, że chcę troszeczkę inaczej i też wiem, jak to się wszystko organizuje, że wiesz, jest ten stres dzień przed, że ktoś przyjeżdża z tortem, że to orkiestra, musisz sobie ogarnąć, że, że państwo młodzi przyjeżdżają wtedy i wtedy, że rodzice przyjeżdżają wtedy i wtedy, że hotel, wszystko wiesz, wiem mniej więcej, co jest potrzebne na tym weselu, co trochę mi ułatwia teraz przy organizowaniu własnego.
No dobra, to jeszcze powrócę do tego tematu, co ci się nie podobało, czego na pewno nie będzie u ciebie poza tym, że e, tradycyjne, ale do tego też odbiję.
Aha. Hmm.
Bo jak wiesz, jak tam patrzyłaś, nie, to mogłaś stwierdzić, to jest fajne, to jest takie średnie, to mi się podoba, to mi się nie podoba. I czy jest coś takiego, co zapamiętałaś?
Yy, tak.
O, no to ja jestem ciekawy, co?
Yy, wystrój na pewno. Chciałabym, żeby był taki bardzo estetyczny, minimalistyczny, ale żeby było dużo takich yy, przyjemnych dla oka kwiatów. Yy, no na pewno widziałeś ślub Andziaks. Oni mieli przepiękny ślub.
Mhm.
Jak, jak Angelika mi właśnie opowiadała o swoich planach, to ja mówię, Boże, bosko. Gdybym, wiesz, ja się nie opatrzyła yy, przez u, u rodziców, wiesz, dworku i tak dalej, pewnie też bym sobie tak w ten sposób wesele zorganizowała, bo było przepiękne. I wydaje mi się, że może moi rodzice też będą mieli mi to za złe, że czy za złe, może to złe, złe określenie. Może moi rodzice też na przykład chcieliby, żebym ja miała takie wesele, bo mój tata często mówi, a Werka, może u nas sobie zorganizujemy. Ja mówię, tato, ale jak ty się będziesz bawił, wiesz, na tym weselu. Ja bym chciała, żeby moi rodzice właśnie mieli takie super, super też komfortowy czas wtedy i żeby też byli na tym weselu faktycznie. Przez to nie robię wesela prawdopodobnie u moich rodziców, chociaż zawsze może się coś zmienić, zostawiam taką furtkę. Dobra, rozgadałam się za dużo.
Bo ty chciałabyś y, wyjechać, jeszcze mam trzy pytania do ciebie, bo ty chciałabyś wyjechać, nie?
Dobra, to może zmieńmy to pytanie już, co mi się nie podobało.
A, nie chcesz już o ślubie.
To będzie, pewnie będzie dużo dekoracji, dawaj dalej.
<laughs> Szybko poszło, tego nie możemy wyciąć, to jest naprawdę bardzo e, naturalne. Moja droga, ile ty dostajesz propozycji do programów telewizyjnych? Bo mi brakuje ciebie w telewizji. Dlaczego ciebie jeszcze w niej nie ma?
W sensie, żebym była gościem w telewizji?
Nie, żebyś może wzięła udział w Tańcu z Gwiazdami albo w jakimś takim programie typu Azja Express.
Yy,
Marzysz w ogóle o karierze telewizyjnej? Kariera telewizyjna jest gdzieś tam w twoich marzeniach?
skłamałabym, jeżeli powiedziałabym, że nie. Wiesz, to jest super wyróżnienie pracować w telewizji. Gdzieś tam my wychowywaliśmy się też na tych y, osobach, które pracowały w telewizji. My oglądaliśmy telewizję za, za, za młodu i, i oczywiście, że tak, że gdzieś tam ten temat jest dla mnie atrakcyjny i Teraz muszę sobie sprecyzować, do jakiego formatu bym się nadawała. I teraz jestem na tym etapie i czy w ogóle ktoś by tam w tej telewizji chciał, żebym, wiesz, występowała i żebym, żebym mogła prowadzić jakiś program, czy nie wiem, być jurorem, cokolwiek. Dostałam propozycję ostatnio do bycia gościem i cały czas się zastanawiam, bo, bo, bo zobacz, telewizja rządzi się własnymi prawami. Ja bardzo lubię tą swobodę, którą ma się na YouTubie. Te, w telewizji jest jednak coś takiego, że, yy, że nie zawsze yy, pod wpływem stresu, a ta telewizja wiąże się pewnie z gigantycznym stresem, możesz przedstawić siebie taką, jaką faktycznie jesteś. Jestem, jaka jestem, po prostu.
A jaki program jest taki twojego pierwszego wyboru? Jakbyś miała sobie pomarzyć.
Oj, nie wiem.
Ja bym cię chciał zobaczyć w Tańcu z Gwiazdami. Chciałbym cię zobaczyć, jak ty sobie e, tańczysz.
Nigdy nie, nigdy nie tańczyłam tańca towarzyskiego i y, zawsze chciałam, aczkolwiek y, poszłam trochę inną drogą, bo nowoczesny. Y, I może jest to jakaś tam z alternatyw, ale na pewno nie na teraz. Ale fajnie.
To zostały nam dwa tematy. Moja droga, jak idzie usuwanie tatuażu?
Oj, dobrze, jutro mam kolejną sesję, dobrze, że pytasz. Tak.
A dlaczego ty zdecydowałaś się ten tatuaż usunąć? Bo może niektórzy nie wiedzą, co ty usuwasz.
Mhm. Wiesz co, usuwam jeden z moich pierwszych tatuaży, związany z, z całą tą dramą i tak dalej, i tak dalej, ponieważ nie czuję, żeby, po pierwsze, żebym go już potrzebowała, po drugie, bardzo przypomina mi o przykrych rzeczach, które się działy w związku z tą dramą i po trzecie, ze względu też na to, że nie chcę już zupełnie być kojarzona z tym i odchodzę od wszystkiego, co może się z tym kojarzyć i po prostu nie podoba mi się już ten tatuaż i nie wiążę z nim już tak pozytywnych energii, jak miałam podczas gdy po prostu robiłam ten tatuaż, więc nie chcę go już mieć. Wiesz, jeżeli, nie wiem, tobie by się nie podobało na przykład, nie wiem, palce, to wolałbyś z nimi chodzić do końca życia, czy je usunąć?
Nie no, oczywiście, że usunąć, ja nawet wiem, co to jest usuwanie tatuażu, bo to jest bardzo bolesne.
No. A, tak? Jest, no.
Kurde, yy, straszne, bo ty miałeś tuż na, na szyi, nie? Na karku, na karku i to nie jest jakieś takie duże, ale na przykład jakbym chciał usunąć to, o to bym po prostu się tam e, zapłakał.
Na karku, tak, no, no. Ojej. O Boże.
Złapałaś dobry kontakt z Pauliną, to już ostatnie pytanie. Jak, który moment był przełomowy, że tak się zakumplowałyście z Pauliną?
O, ostatnio właśnie mówiłam o tym na moim mukbangu. To dobrze, że pytasz, bo już teraz wiem, jak ci odpowiedzieć na to pytanie. Przełomowym momentem, myślę, że dla, dla, dla naszej znajomości był moment, kiedy byłyśmy razem na Hawajach, razem z całą ekipą i miałyśmy iść nurkować z rekinami. I ja finalnie, wiesz, na początku byłam bardzo przekonana do tego pomysłu, finalnie stwierdziłam, że trochę to nie jest dobry czas dla mnie, że bardzo bym chciała pójść ponownie na coś takiego, ale z taką świadomością, że jest wszystko okej, że się nie boję, że, że zrobimy to po prostu z czystą satysfakcją i, i, i z uśmiechem na ustach, a tak wtedy się nie czułam. I Paulinka w ogóle powiedziała tak, że wiesz co, ja też się trochę boję, ale jak ty pójdziesz, to ja też pójdę, a jak nie pójdziesz, spokojnie, nie martw się, to ja też nie pójdę, spędzimy sobie razem czas, bo wiesz, wtedy y, część osób miało też już jakieś inne plany, ja mogłabym siedzieć na przykład, nie wiem, cały dzień w domu. I ja zdecydowałam się, że jednak nie pójdę i, i ona ze mną została. I w ogóle na drugi dzień wstałyśmy razem, poszłyśmy razem na plażę, później pojechałyśmy gdzieś tam na miasto. I to był taki moment, wiesz, że że, że pokazała mi, że okej, że po prostu takie wsparcie.
Paulina była na twoich szybkich urodzinach. Jak się bawiłaś?
Czemu szybkich?
No bo szybko, że tak jakby ty masz trzydziestego pierwszego.
A tak, wcześniej, wcześniejszych, okej, okej.
O to chodzi, że szybko, wcześniejszych. No, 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 zły dobór.
Mhm.
Jak się tam bawiłaś na swoich urodzinach?
O Jezu, bardzo dobrze. Bardzo dobrze się bawiłam. Yy, towarzyszyło mi mnóstwo takich moich najbliższych osób, z czego się bardzo cieszę. Yy, Nie, nie każdy też mógł być, bo zabrakło kilku osób, których też zaprosiłam, a, a nie mogliby się zjawić wtedy, ale, yy, ale bawiłam się super. I wreszcie mogłam tak, wiesz, bo robiłam urodziny w domu. Wiesz, jak to jest, jak robisz urodziny w lokalu, jak robisz w domu. Oczywiście w ubiegłym roku robiłam urodziny w Orzo i było super. Zorganizowaliśmy to przepięknie. E, e, I, I uważam, że to była jedna z lepszych imprez, zresztą każdy ją chwalił, ale teraz chciałam zrobić coś innego. Chciałam zrobić taką bardziej e, imprezę, w której zrobimy trochę, wiesz, przebieranek, trochę się powygłupiamy, każdy będzie się czuł comfy, nikt nie będzie miał takiego wrażenia, że ktoś go nagrywa. I każdy odblokował takie swoje hamulce, co było super, bo naprawdę każdy był do rana, więc super.
A jak było z tym nagrywaniem na twoich urodzinach? Mieliście jakiś określony czas, w którym nagrywacie i w którym nie?
Tak, początek imprezy. Wiesz, to jest takie coś, że, że nagrywaliśmy, jak ktoś, ktoś się przebrał, jak, jaki wystrój, ta metamorfoza tego domu. Co prawda dodałabym tam jeszcze kilka rzeczy, brakowało czasu, ale, ale ten początek był taki bardzo ważny i później nagrywaliśmy, co się dzieje na tej imprezie, już tak na luźno i też część rzeczy była wycięta oczywiście i później też była włączona kamera, jak się działo coś ciekawego, to to nagrywaliśmy. To jest dla mnie taka niesamowita pamiątka i nikt nie miał z tym nic przeciwko, więc to też było fajne, że mogliśmy pokazać, jak to wygląda u nas w taki prawdziwy sposób. Oczywiście nie wszystko pokazaliśmy, bo tam kamera była też wyłączona w niektórych momentach tej imprezy.
A był jakiś taki moment, że kamery już poszły na bok? Na tej imprezie?
Tak, oczywiście.
O której godzinie tak mniej więcej?
O, chyba Dawid, o której poszedłeś do domu? O której włączyłeś się? Tak. Koło drugiej.
A, czyli około drugiej wyłączyli kamerę, a do której się bawili?
Tak, po torcie, wiesz, tort był.
Do której się e, bawiliście?
No, do piątej, piątej rano, tak jakoś.
Hmm, trochę godzin było takiej samotnej zabawy.
No nie, super, super było, naprawdę.
Dziękuję ci bardzo. Jak obejrzeliście całość, napiszcie Wersow w komentarzu.
Dziękuję.
Cześć!
Cześć.